Symbol opłatka w ezoteryce i duchowości może być interpretowany na wielu poziomach, zależnie od kontekstu tradycji hermetycznej, kabalistycznej, alchemicznej czy chrześcijańskiego mistycyzmu. Poniżej przedstawię wielowymiarowe znaczenia tego symbolu w ujęciu ezoterycznym. Opłatek jako symbol duchowego pokarmu. W ezoterycznym sensie opłatek to pokarm duszy, symboliczne ciało wyższej rzeczywistości, które przenika i odżywia istotę człowieka. To nośnik boskiej wibracji, podobnie jak w rytuale Eucharystii, tylko tutaj rozumiany niedosłownie, lecz jako matryca światła przenosząca duchowe informacje. Biała, okrągła forma, symbolika alchemiczna i hermetyczna. Biel równa się czystość, boska natura, stan oczyszczenia i duchowej sublimacji. Kształt koła równa się wieczność, doskonałość, cykliczność, echo mandali i symbolu Ouroborosa. W alchemii odpowiada kamieniowi filozoficznemu w stanie sublimacji, materii przekształconej przez ogień ducha. Opłatek jako tabula rasa. Można postrzegać go jako czystą matrycę, na której można wydrukować intencje, jest jak magiczny sigil, tyle że wykonany w materii pokarmowej. Przez swoją delikatność i neutralność staje się idealnym nośnikiem intencji, zaklęcia lub duchowego wzorca, hostią intencji. Symbol ofiary i jedności. Opłatek może być też postrzegany jako symbol duchowego połączenia między ludźmi, dzielenie się nim, ale także między światem widzialnym i niewidzialnym. Jako że jest kruchy i łamany, reprezentuje ofiarniczy aspekt duchowej przemiany, coś musi zostać złamane, by duch mógł się wyzwolić, echo Chrystusowej ofiary, ale też archetypicznej śmierci ego. W ujęciu kabalistycznym może być traktowany jako symbol Sefiry Malczat, która przyjmuje wpływy z wyższych światów i rozdziela je światu materialnemu. Opłatek jako brama pomiędzy światami, pomost między duchową emanacją Ein Sof a światem działania Asija. Astrologiczna interpretacja. Opłatek w astrologii może odpowiadać księżycowi, symbolowi pokarmu, matki, odżywienia, ale też wadze, znaku harmonii, dzielenia się i społecznego rytuału. Może też być kojarzony z znakiem ryb, mistycyzmem, ofiarą, zjednoczeniem z boskością. Rytualna funkcja. Może być używany jako element rytuału transformacyjnego, np. do zakodowania intencji, przekazania błogosławieństwa, oczyszczenia przestrzeni. Można też nadać mu funkcję nośnika dla energetycznej informacji, podobnie jak w homeopatii czy magii sigili. Symbol opłatka w kontekście mistyki, gnozy i hermetyzmu otwiera naprawdę głębokie, warstwowe interpretacje. Choć sam opłatek jako przedmiot wywodzi się z tradycji chrześcijańskiej, szczególnie katolickiej, jego symboliczna struktura doskonale wpisuje się w duchowe systemy gnostyckie i hermetyczne, które operują pojęciami światła, emanacji, ciała duchowego i tajemnicy wcielenia. Mistyka GNOSTYCKIE znaczenie opłatka. Ciało światła, pleroma w materii. W gnozie opłatek może symbolizować boski pierwiastek, Sofię, światło pleromy uwięziony w materii, czystą iskrę zamkniętą w kruchym świecie formy.
Łamanie opłatka to mistyczne rozpoznanie podziału między światłem a ciemnością, symbolem upadku duszy w materię. Akt anamnezy, przypomnienie duszy. Spożycie opłatka to akt anamnezy, przypomnienia sobie o duchowym pochodzeniu, identyczny z gnostycką ideą przebudzenia z iluzji świata. To także przyjęcie gnozy, duchowej wiedzy, która prowadzi do wyzwolenia. Ofiara boskiej iskry. Opłatek jako symbol Chrystusa Sofii, który zstępuje do materii, by przez cierpienie i ofiarę uwolnić inne iskry, dusze ludzi. Akt dzielenia się opłatkiem to mistyczne braterstwo istot noszących światło. HERMETYZM opłatek jako matryca światła i ducha. Symbolus, łącznik między światami. W hermetyzmie opłatek można rozumieć jako symbolus, materialny nośnik duchowej prawdy, coś, co łączy światy, makrokosmos i mikrokosmos. Może być traktowany jako magiczna tablica, rodzaj energetycznego pieczęcia, na której może być zakodowana idea duchowa. Ciało astralne, subtelna forma materii. Jego lekkość, niemal przezroczystość i kruche istnienie odpowiadają ciału astralnemu, które w hermetyzmie pośredniczy między duchem nous a ciałem fizycznym. Opłatek staje się projekcyjną matrycą, na której można zarejestrować duchowy wzorzec. Zasada jak na górze, tak na dole. Opłatek jako mikrokosmiczny obraz makrokosmicznej tajemnicy, to, co niewidzialne, logos, staje się widzialne przez rytuał, materia. Podobnie jak w rytuałach hermetycznych, akt jego poświęcenia lub spożycia jest przemianą materii przez duch. Końcowa synteza, opłatek jako przestrzeń przejścia. W mistyce gnostyckiej i hermetycznej opłatek można zatem rozumieć jako nośnik boskiej iskry, symbol wcielenia ducha w materię, energetyczna pieczęć duchowej intencji, mistyczny portal, próg pomiędzy światami, ofiara i narzędzie transformacji. Symbol opłatka w astrologii, alchemii i kabale nabiera bardzo subtelnych, ale potężnych znaczeń, bo jego forma biała, okrągła, delikatna i funkcja dzielenie się, rytuał, duchowe połączenie doskonale rezonują z uniwersalnymi archetypami obecnymi w tych tradycjach. Poniżej rozkładam to na trzy ścieżki. Astrologia, opłatek jako punkt zjednoczenia nieba i ziemi. Księżyc. Opłatek jako symbol księżyca, odżywczy, biały, okrągły, związany z rytuałami, emocjami i karmieniem duszy. Reprezentuje intuicję, opiekę, macierzyństwo, ale też rytualną pamięć, powtarzalność sakralnych gestów. Waga i ryby. Waga, opłatek jako akt dzielenia, harmonia między ja, a ty, rytuał wspólnotowy. Ryby, mistyka, rozpuszczenie ego, akt duchowego oddania, wejście w unię z boskością. Dom 12 i 4. Opłatek symbolicznie odpowiada domowi czwartemu korzenie, dusza, rodzina i 12 mistycyzm, rozpuszczenie formy, rytuały duchowe. Alchemia, opłatek jako materia prima, biała substancja transformacji. Albedo, biała faza wielkiego dzieła. Opłatek idealnie oddaje etap albedo, oczyszczenie, sublimacja, wyłanianie duchowego światła z ciemnej materii, nigredo.
Biała substancja symbolizuje czystość duszy, gotowość na zjednoczenie z duchem, rubedo. Kamień filozoficzny w stanie subtelnym. W stanie symbolicznym opłatek jest alchemiczną hostią, finalną, zintegrowaną substancją, która łączy ducha i materię, ciało światła. Może też być traktowany jako mistyczny rozpuszczalnik alkahest, coś, co pozwala duchowi przejawić się w materii. Jajo świata. Okrągła forma to echo jaja świata, ovo philosophicum, punkt narodzin nowej rzeczywistości, potencjału boskiego stworzenia. Kabała, opłatek jako malczat i mistyczny pojemnik światła. Sefira Malczat. Opłatek to malczat, ostatnia sefira, królestwo, miejsce, w którym światło boskie się uziemia. Symbol naczynia kli, które przyjmuje duchowe emanacje z wyższych sefirot, szczególnie z Jesod, fundament, światło duszy. Sod tajemnica. W poziomie sod tajemnym opłatek to nośnik ukrytego światła, Orchaganus, światła stworzenia ukrytego po upadku. Dzielenie się nim to akt tikun, naprawy świata przez redystrybucję duchowego światła. Drzewo życia, kanał z góry na dół. Jako fizyczna reprezentacja Malczat, opłatek odzwierciedla cały łańcuch emanacji, jest punktem styku światów Asija, działanie i Adzilut, emanacja. Synteza, opłatek jako alchemiczny księżyc kabalistycznego królestwa z astrologicznym światłem duszy. Jest astrologicznie lustrem duszy i rytuałem zjednoczenia księżyc, waga, ryby. Alchemicznie białym etapem transformacji, zintegrowanym światłem. Kabalistycznie naczyniem duchowej obecności, punktem kondensacji boskiego światła. Spirytyzm, opłatek jako nośnik fluidów i łącznik z duszami. Nośnik energii duchowej. W spirytyzmie opłatek może być postrzegany jako magnetyczna matryca, która przyjmuje fluidy duchowe, podobnie jak w magnetyzmie mesmerycznym. Może być używany jako medium transmisji energii od istot z zaświatów, np. jako element rytuału błogosławieństwa lub komunikacji. Kanał dla obecności duchów. Może działać jako symboliczna przynęta, punkt koncentracji dla dusz zmarłych, podobnie jak świece czy chleb ofiarny w innych tradycjach. Używany świadomie może przyciągać określony typ energii duchowej, np. przewodników, opiekunów przodków. Szamanizm, opłatek jako krążek mocy i materializacja ducha. Krążek symboliczny, koło świata. W szamanizmie koło symbolizuje cykl życia, śmierci i odrodzenia. Opłatek, jako biały okrąg, staje się symbolem świata i duchowej całości. Może być stosowany jako miniaturowy bęben duszy, miejsce, gdzie można drukować intencje lub przywoływać duchy mocy. Pokarm duchów duchowego sojusznika. W rytuałach można traktować go jako pokarm ofiarny dla duchów przodków lub sojuszników duchowych. Może też służyć jako narzędzie podróży duszy, punkt startowy w medytacji lub podróży szamańskiej. Ciało roślinnego ducha. Jako że opłatek pochodzi z rośliny pszenicy, może być postrzegany jako substancja niosąca ducha ziemi, żywioł roślinny, gotowy do transmutacji przez ogień rytuału. Teozofia, opłatek jako emanacja eteryczna i znak duchowej ewolucji.
Forma eteryczna. W ujęciu teozoficznym opłatek to emanacja na planie eterycznym, która może zostać naładowana przez myśl, intencje i medytację. Stanowi substancję astralną, przez którą może przejść boska idea, coś jak ideał formy z platonizmu plus eteryczna matryca z nauk Annie Besant. Symbol duchowej jedności. Może być postrzegany jako znak przynależności do jednego ducha życia, logosu, forma zewnętrzna wyrażająca wewnętrzne zjednoczenie. Może odpowiadać piątemu żywiołowi eterowi, zawierającemu w sobie wszystkie pozostałe. THELEMA, opłatek jako narzędzie woli i sakrament świadomości. Narzędzie realizacji woli Thelemic Eucharist. W rytuałach Thelemy, na przykład Mass of the Phoenix, Gnostic Mass, spożycie hostii to akt uświęcenia woli, opłatek to materializacja intencji, którą kapłan przenosi do ciała. Symbolicznie staje się ciałem woli, która staje się częścią celebransa. Transmutacja poprzez akt. Telemicki opłatek to substancja magiczna, nie tyle relikwia, co narzędzie transformacji, które działa, gdy zostaje spożyte w akcie świadomości i miłości pod wolicjonalnym kierunkiem. Zasada: miłość podług woli. Opłatek może być wyrazem zjednoczenia miłości i woli, jak ślub materii i ducha. Akt spożycia równa się połączenie z boskim ja, czyli tożsamość z boskością Hadit. Synteza: opłatek jako magnetyczny nośnik woli, ducha i intencji. Tradycja znaczenie opłatka. Spirytyzm nośnik fluidów duchowych, narzędzie komunikacji. Szamanizm krążek świata, pokarm dla duchów, talizman intencji. Teozofia forma eteryczna, matryca logosu, znak ewolucji. Thelema sakrament woli, duchowe ciało transformacji. Teraz bierzemy opłatek jako symbol uniwersalny, który można odczytać w filozofii, psychologii, religiach i mitach. Choć opłatek jest przedmiotem bardzo konkretnym, kruchym, białym, okrągłym, jego głębia symboliczna jest wręcz archetypiczna, sięga poziomu uniwersalnych wzorców, idei i struktur, które przenikają ludzkość od zarania. Filozofia: opłatek jako symbol idei, formy i transcendencji. Platonizm, forma idealna. Opłatek jako emanacja formy dobra, biały, doskonały, nieobarczony materią w sensie grubej rzeczywistości. Jest widzialnym odbiciem idei, czymś, co symbolizuje więcej niż sobą jest, klasyczny przykład symbolu platońskiego. Fenomenologia, zjawisko pełne intencji. W duchu Husserla opłatek nie jest tylko chlebem, ale nośnikiem intencjonalności, przez który objawia się sakrum. Zjawisko opłatka zawiera treść duchową, która nie może być oddzielona od formy, akt przeżycia duchowego jest pełnią fenomenu. Egzystencjalizm, kruchość i sakrum codzienności. Jako symbol codzienności nasyconej świętością, opłatek może być metaforą sytuacji granicznej Jaspers lub egzystencjalnego daru Heidegger. Kruchość opłatka równa się metafora kruchego życia, które staje się święte przez gest dzielenia się.
Psychologia, opłatek jako archetypiczne ja, matka, cień i przebudzenie. Carl Jung, archetyp jaźni. Okrągły, biały opłatek równa się mandala, symbol zintegrowanej jaźni. Spożycie opłatka to wewnętrzna integracja, symboliczna jedność między ego a wyższą jaźnią. Matka i pożywienie. Opłatek jako pierwotna matczyna opieka, pokarm duszy. Przypomina mleko matki, poczucie bezpieczeństwa i duchowego powrotu do łona kosmicznego. Psychologia transpersonalna, środek transformacji. Jako narzędzie medytacji lub rytuału może być przekaźnikiem stanu zmienionej świadomości, punkt skupienia, transformacji ego w głębsze ja. Religie, opłatek jako święty pokarm, wcielenie boskości, gest wspólnoty. Religia, znaczenie opłatka lub jego odpowiednika. Chrześcijaństwo, ciało Chrystusa, sakrament, obecność boska, ofiara. Hinduizm, prasadam, uświęcony pokarm jako nosiciel łaski boskiej. Buddyzm, rytualne ofiary z ryżu lub ciastek, symbol pustki i współczucia. Islam, brak bezpośrednika jak opłatek, ale chleb to dar Boga, rizq. Judaizm, matca, przaśny chleb jako symbol wyzwolenia i pokarmu duchowego. Religie afrykańskie, pokarmy dla przodków i duchów jako święta wymiana. Główne motywy. Pokarm jako sakrum. Ziemia uświęcona przez akt dzielenia. Spożycie równa się połączenie z boskością lub wspólnotą. Mity i legendy, opłatek jako chleb życia, pokarm bogów, talizman duszy. Chleb niebiański, ambrozja, soma, mana. Opłatek to odpowiednik ambrozji Grecy, somy, Indie, many, Izraelici, boskiego pokarmu, który odżywia nie ciało, ale ducha. W mitach często ten pokarm daje nieśmiertelność, wiedzę, przebudzenie. Cudowny pokarm, dar bogów. W wielu opowieściach bohater dostaje tajemny pokarm, który przemienia jego los, opłatek odgrywa rolę talizmanu przejścia. Może być symbolem przysięgi, paktu z boskością lub inicjacji, jak chleb Ozyrysa czy ofiary w Eleusis. Chleb jako dusza przodków. W kulturach słowiańskich, celtyckich, andyjskich chleb był często ofiarą dla przodków. Opłatek w tej funkcji to pokarm duchów, symbol wiecznego kręgu życia i śmierci. Synteza ogólna, opłatek jako uniwersalny symbol duszy, daru i zjednoczenia. Opłatek to forma, krąg, mandala, doskonałość. Pokarm, materialny nośnik ducha. Ofiara, symbol przemiany i oddania. Portal, przejście między światami. Gest, dzielenie się, relacja, wspólnota. Tajemnica, ukryta treść boskości. Świetne pytanie, bo choć opłatek nie jest bezpośrednio rytualnym rekwizytem w masonerii ani w typowych praktykach New Age, to jego symbolika jako pokarmu duszy, formy światła i nośnika intencji doskonale wpisuje się w ezoteryczny język obu tych nurtów. Poniżej rozpisuję, jak można go rozumieć w tych dwóch tradycjach, zarówno przez analogię, jak i przez głębsze warstwy symboliczne. Wolnomularstwo, masoneria, opłatek jako symbol duchowej budowy i światła. Pokarm światła, substancja wewnętrznej budowy. Opłatek może być postrzegany jako symbol duchowego kamienia, który nie buduje muru, lecz świątynię wewnętrzną, tak jak mason buduje siebie. Jest jak kamień filozoficzny w formie eucharystycznej, biała, oczyszczona materia, uświęcona przez intencję.
Światło ukryte w materii. W rytuałach masońskich wielką rolę odgrywa pojęcie światła i inicjacji. Opłatek jako biały dysk może być postrzegany jako materializacja światła wielkiego architekta. Może odpowiadać centrum loży, czyli miejscu obecności, duchowemu punktowi odniesienia. Dzielenie się opłatkiem równa się przekaz wtajemniczenia. Choć literalnie nie występuje, gest dzielenia się opłatkiem może być odczytywany jako symboliczny akt braterstwa i wtajemniczenia, przekazania wewnętrznego światła, podobnie jak przekazuje się światło w loży. New Age, opłatek jako ciało światła, aktywator energii, nośnik wibracji. Hostia jako ciało światła, light body. W duchowości New Age opłatek może być widziany jako symbol aktywacji ciała świetlistego, Merkaba, light body. Spożycie opłatka może symbolizować wchłonięcie czystej energii, przypominając praktyki, w których wchłania się energię kryształów, światła czy mantr. Nośnik intencji, wibracji. Opłatek może być traktowany jako przekaźnik intencji, magiczny nośnik, coś jak w technikach programowania wody, kryształów czy jedzenia. Można na nim drukować afirmacje, wibracje, energię uzdrowienia, potem spożyć lub rozdzielić między uczestników rytuału. Symbol jedności energii i materii. Opłatek jako eteromaterialna forma, która łączy ducha z formą, uosabia klasyczne przesłanie New Age, jesteś światłem, które zstąpiło do materii. Synteza. Nurt symboliczne znaczenie opłatka. Masoneria duchowa cegła, substancja światła, akt braterstwa. New Age ciało światła, nośnik intencji, czysta wibracja boskości. Z przyjemnością, bo opłatek, mimo że z pozoru prosty i skromny, jest jednym z najbardziej archetypicznych i wielowarstwowych symboli duchowych, jakie istnieją. To most między materią a duchem, ciszą a obecnością, formą a esencją. Poniżej rozwijam szerszą, pogłębioną mapę znaczeń opłatka, łącząc wiedzę symboliczną, archetypiczną, duchową, filozoficzną, rytualną i ezoteryczną. Istota symbolu opłatka, klucz do odczytu. Opłatek równa się święta forma, która niesie duchową esencję poprzez akt obecności, dzielenia się, wchłonięcia. Archetypowe składniki. Krąg, symbol wieczności, jedności, mandali, nieskończoności. Biel, czystość, światło, duch, dziewiczość. Przaśność, brak drożdży, brak ego, brak pychy, duchowa prostota. Kruchość, dusza, która może zostać zraniona albo poświęcona. Spożycie, wewnętrzne przyjęcie boskości, mistyczna alchemia. Dzielenie się, zjednoczenie, miłość, uznanie duszy drugiego. Odczyt opłatka w różnych warstwach symbolicznych. Ezoteryka uniwersalna. Opłatek to materia przekształcona światłem. Działa jak energetyczna matryca, która może być zaprogramowana intencją, modlitwą, wibracją. Może pełnić funkcję sakramentu intencji, np. umieszczony na ołtarzu, jako ofiara światła lub kondensator ducha. Archetypowy język duszy. Opłatek to mandala duszy, doskonałość w prostocie. Jako biały krąg symbolizuje zintegrowane ja w jungiowskim sensie. Jego spożycie to akt duchowego zjednoczenia, jak ślub z wyższą jaźnią. Transformacja alchemiczna. Opłatek równa się sól oczyszczona, czysta materia przygotowana na ogień transformacji.
Może symbolizować materię prima, która po naładowaniu duchem staje się kamieniem filozoficznym w ciele. Dzielenie opłatka równa się rozpływanie się ego i połączenie się z jednią. Żywiołowe znaczenia. Żywioł znaczenie w opłatku. Ogień intencja, duch. Woda czystość, emocja. Powietrze modlitwa, oddech, eter. Ziemia pokarm, struktura, fizyczna forma. Astrologiczne i hermetyczne odniesienia. Opłatek równa się mikroksiężyc lub mikrosłońce, okrągły, promienny, cichy, niosący boskość. W astrologii może symbolizować punkt zero, miejsce, gdzie spotyka się dusza i ciało, ascendent. Hermetycznie to eliksir nieśmiertelności podany w formie symbolicznej. Obrzędowe zastosowania poza chrześcijaństwem. Można go użyć jako modlitewna matryca, wypowiadasz intencję nad opłatkiem, który ją nosi. Hostia woli, na przykład w rytuale podobnym do Eucharystii, ale ukierunkowanym na własne duchowe powołanie. Pokarm dla duchów przodków, umieszczony na ołtarzu jako symbol ofiary duszy. Talizman, noszony, zabezpieczony jako święty znak, wcześniej uświęcony. Wskazówki do własnej pracy z OPAŁTKIEM. Zanim go użyjesz, nazwij jego przeznaczenie. Niech ten opłatek stanie się nośnikiem światła mojego ducha. Naładuj go modlitwą, intencją, energią rąk. Poczuj, że jest jak czysta tablica, gotowa przyjąć wibracje. Spożyj go jako rytuał, świadomie, z ciszą. Możesz wcześniej obmyć dłonie, zapalić świecę, stworzyć moment świętości. Zaprogramuj go, jak kryształ czy woda, strzałka skierowana w prawo, wypowiedz afirmację albo zanurz go na moment w dźwięku, śpiew, dzwon, mantra. Zakończenie: opłatek jako tajemne okno. Opłatek nie jest chlebem. To lustro duszy, biała maska ducha, która po złamaniu ukazuje wnętrze światła. To symbol przejścia pomiędzy światami, tożsamościami, poziomami świadomości. To zero w alchemicznym kole, miejsce, w którym zaczyna się każde narodzenie.